Do wybranych ciekawostek o kociakach należą: jeden. Nowo narodzone kocięta od pierwszej chwili swojego życia potrafią walczyć o przetrwanie. Aktywnie poszukują wahadłowymi ruchami głowy sutków, ssą i ugniatają na przemian przednimi łapkami gruczoł mleczny matki. Odpychają od niego rodzeństwo. Ssąc obejmują sutek kotki językiem, który zwinięty jest w trąbkę. Umieją również piszczeć, gdy odczuwają jakąś dolegliwość. Noworodki mają zamknięte oczy, a ich przewód słuchowy jest niedrożny. Jednak potrafią odbierać mruczenie matki, które działa na nich uspokajająco. Wkrótce maluchy sygnalizują kociej matce swoje poczucie bezpieczeństwa i zadowolenie terkotliwym mruczeniem. Kocie noworodki posiadają również bardzo wrażliwy dotyk i węch, którym rozpoznają obce obiekty. Reagują na nie prychaniem już w pierwszym dniu życia.